Terminator bada stosunek człowieka a maszyny i tego, że jedno może być zagrożeniem dla drugiego, o nieustępliwej, niezatrzymanej sile, jaką jest Terminator, i o ludzkiej determinacji w obliczu zagrożenia. To tym bardziej jest taka piękna, symboliczna scena na sam koniec, kiedy Terminator bez tam jednej ręki, jest tylko z jedną ręką i bez nóg, czołga się i czołga się, żeby dopaść Sarah Connor, która jest poobijana cała i chyba tam ma nogę złamaną i ona też się czołga i ledwo żyje i na sam koniec miażdży go jakąś wielką prasą do metalu, ale on i tak, kiedy jest miażdżony, jeszcze próbuje ją ręką udusić, właśnie łapie ją za gardło i ściska, więc widzimy tą z jednej strony de- determinację i chęć przeżycia, co jest super motywem o ludziach, przetrwanie właśnie, a z drugiej strony nieustępliwość i to, to niezatrzymanie. Obiekt, którego nie da się zatrzymać, trafia na człowieka, który nie chce umrzeć, więc super motywacja i super, super zmaganie się, z którym każdy może się w jakiś sposób ustosunkować, co jest bardzo istotnym aspektem w kinematografii.